Witam serdecznie, kochani, w ten dzisiaj wyjątkowy dzień i czas celebrowania dusz osób, które odeszły. Ale jeszcze chciałem się pochwalić właśnie tym wyglądem i tym wszystkim, co tu cieszy. Jest to system dosyć stabilny, ale mający również swoje różne cechy. Jak widać tutaj na stałe przyzwyczaiłem do używania tego menadżera systemu. Jak widać, Linux coraz bardziej wchodzi w życie i w krew i użycie tych prostych narzędzi systemowych służących do normalnego systemu, jak również mając możliwość podejrzeć w czasie rzeczywistym do użycia różnych naszych apletów wykorzystujących użycie sprzętu. Przechodzimy dalej. Pojawiły się właśnie aktualizacje, których jeszcze nie sprawdzałem, a ponieważ chciałem zrobić to bezpośrednio już na filmie, zapraszam. A więc tak, mamy nową aktualizację. Dzisiaj akurat przy, yy, przychodzącą. Jest to dzień pierwszy listopada. No i jak widzimy, najeżdżając sobie myszką na pasek zadań, jesteśmy w stanie mieć dostęp do uruchomienia aktualizacji zwyczajnie jednym kliknięciem. Tu mamy listę moich niewymaganych już więcej pakietów, których również będę musiał się wraz z tą aktualizacją pozbyć i użyć do tego jeszcze autoremove, ale ja to zrobię nalą, już tak jak pokazywałem w jednym z filmów o Nali. Co nam tutaj dodają? Tu nam dodają Open V M Tools. Być może jest to Virtual Manager, środowisko obsługujące użycie wirtualnej maszyny. Tutaj dodatkowo, że jeszcze szczegółowo, jeżeli chodzi o narzędzia do tej obsługi. A zobaczymy sobie, czy jest możliwość uruchomienia takiego programu bezpośrednio w konsoli. Niestety nie możemy, więc jest to narzędzie wewnętrzne systemu i zmiana opiera się na dodaniu tutaj drugiego wydania D B dwanaście tego wydania. Klikamy aktualizuj. Nasz system zaczął pracę. W międzyczasie może dodam, jest tu osiem megabajtów użyte. Dodam, iż praca na tym systemie przebiega dosyć stabilnie. System się na razie mi nie zaciął, nie crashuje. To znaczy zaciął się podczas pracy na edycji filmów, mając uruchomioną przeglądarkę, więc teraz moim obyczajem będzie zwyczajne Zamykanie w celu wykonywania takich bardziej obciążających operacji. No niestety system ten oparty o tę konfigurację nie jest do tego zdolny, żeby sobie radzić jeszcze w takich sytuacjach. Mógłby być jeszcze częściowo zoptymalizowany do pracy pod obciążeniem i w takich bardziej krytycznych okolicznościach. Także uruchamiamy sobie nale, autopurge. Ja nie muszę pamiętać komend, wystarczy, że wpiszę słowo nala, czyli jedną komendę i tu mi wszystko bardzo pięknie w legendzie pokazuje i to, to jest niesamowicie praktyczne. Dobrze, że to właśnie tak zostało wymyślone. A do wyczyszczenia właśnie nas, naszych zbędnych pakietów wystarczy użyć pierwszą z góry komendę, opisaną również bardzo dobrze w tej legendzie. Czyli tak, my sobie czyścimy te pakiety, a jeszcze będziemy musieli je pousuwać. A po prostu zwyczajowo sobie te trzy funkcje podejmiemy. Lokalne archiwum jest już wyczyszczone. Do wywołania legendy Nali nie trzeba tutaj stosować przedrostka sudo. Lecimy. Następne. Nie ma nic do usunięcia i ostatnie jest wyczyszczone. No, jak widzę, tutaj nie mam nic więcej do zrobienia. Sprawdźmy sobie jeszcze zajętość dysku. Na naszym dysku systemowym mamy dostępną jeden przecinek cztery gigabajta, czyli zajęty jest w dziewięćdziesięciu procentach. Sprawdźmy sobie jeszcze narzędziem do czyszczenia od M X-a. No, jest to naprawdę dużo narzędzi. No i jednak tutaj akurat się narzędzie przydało. sto dwa megabajty jeszcze dodatkowo zostały zwolnione, więc jednak mimo wszystko warto te wszystkie funkcje po kolei robić, chociaż nie wiem, czym jedna z drugą się różni, ale jeszcze do tego dojdziemy. No i jak widać, o jeden procent nam użycie nawet się podniosło, więc nie do końca jeszcze to jest uaktualnione.
No, sprawdźmy to sobie jeszcze w menadżerze plików. No jest na razie tyle nam wystarczy do stwierdzenia, do podsumowania tej dzisiejszej aktualizacji. Pozdrawiam i zapraszam na następne materiały oraz życzę miłego jednoczenia się duchowo ze swoimi przeszłymi krewnymi. Pozdrawiam.